Na tym wyjdą, zobaczymy. I jeszcze jedna ważna rzecz.
Akcja charytatywna działająca przy NBA Stay in School, czyli pomoc dla dzieci z nizin społecznych, szczególnie młodzieży, dzieci murzyńskich. To Calvin Murphy, najlepszy strzelec, do niedawna jeszcze najlepszy strzelec Houston Rockets, w tym sezonie już wyprzedzony przez Hakeema Olajuwona, prowadzący akcję pomocy dla biednej młodzieży.
I try to make the youngsters understand that I'm genuine, that I'm not trying to be an authoritative figure and lecture. I become a part of them. They get pumped up, they get involved. And when it becomes a relaxed atmosphere and you make the kids feel important, they respond to it.
A teraz przedstawimy kilka istotnych zmian, szczególnie zmian w przepisach, jakie obowiązują w tym roku od początku tych rozgrywek.
Rzuty za 3 punkty. Do tej pory była linia 7,24, teraz jest 6,60, 30 stóp i oto główny twórca tych zmian, Rod Thorn.
We think it will force teams to guard players more closely around the three-point line, therefore spreading the court out somewhat.
Wiceprezydent NBA powiedział, gra musi być ciekawsza i rzeczywiście stała się ciekawsza. Tych rzutów za 3 punkty od razu w lidze wiele.
We're going to make some changes to take advantage of shooting more threes.
Został wyrównany rekord. Joe Dumars już rzucił 10 razy celnie za 3 punkty.
I look for us to shoot more threes this year than ever before.
Don Nelson, on również uważa, że jego zespół zyska na tym.
Tu na tych fragmentach warto przyjrzeć się właśnie, było widać wyraźnie, o ile przybliżona jest ta linia, te stare linie gdzieś tam już są tak jeszcze pozacierane, ale jednak ślad został.
I think all jump shooters will be looking for it, trying to stay behind it, because it doesn't make much sense to take an 18 or 20-foot shot and have it only count 2 points when a 22-footer counts 3.
Jeden z najlepszych strzelców, Ellis, przeszedł do Denver Nuggets i rzeczywiście zespół.
Najlepszy strzelec za 3 punkty w NBA.
O tych strzelców rzeczywiście teraz będzie chyba jeszcze więcej, bo to jest znaczna różnica.
I'll probably still shoot the three-point shot as far back as I need to and really not worry about that line.
Tych 7,24 na 6,60. I tak jak nie sprawiało żadnego kłopotu nawet z 8-9 metrów, nawet.
Dan Majerle tak. On wolał rzucać dalej. Glenn Rice. Również znakomity strzelec.
And I feel like at 23-9, I think you have the guys who really can shoot the ball from that distance when you're within the 22 feet, and anybody can take the three-pointer and make it.
Ale w tej chwili to, co powiedziałeś, tych rzucających Chuck Person za 3 punkty będzie znacznie więcej. Zresztą w strategii grania zespołów musi być to uwzględnione, tym bardziej, że przewinienie przy rzucie za 3 punkty, o tym od razu powiedzmy, wyprzedzając nieco bieg wydarzeń, Sean Elliott, będą również
Chuck can shoot it from way past the NBA three. This is going to be like a free throw to him. So I can understand where he's coming from.
Karane trzema rzutami wolnymi.
karane 3 rzutami.
O, to właśnie sytuacja.
If you're shooting a three-point shot and you get fouled, why shouldn't you get 3 free throws?
Faul przy rzucie za 3 punkty będzie karany trzema rzutami osobistymi. Również następna dość istotna zmiana, tak zwany hand checking, czyli obrona rękami. Jest zaostrzenie. Nie wolno w tej chwili używać rąk między linią końcową a linią rzutów wolnych.
Play positional defense, stay between the man and the basket. Terrific. There's going to be some contact, but it shouldn't be on grabbing the ball.
Widzicie Państwo, że zawodnicy tylko starają się blokować nogami, przesuwać się, a bez użycia rąk. Musi wycofać, bo takie już jest faulem.
A przyczyna, dla której zdecydowano się na to, oczywiście wtedy rozgrywający zaczną sobie śmielej, tak jak
They can't hand check me no more, so it means I go right around them quicker than ever now. It's going to hurt a
Chodzić, tak.
Tim Hardaway, pozwalać.
lot of folks that can play defense.
Chodzi o to, by gra była bardziej widowiskowa, by nie paraliżować
It's going to take some adjustment on our part as a basketball team because we are aggressive basketball team.
najlepszych zawodników poprzez stały ten kontakt.
No,
We have to use
I wydaje się, że przede wszystkim obróci się
jedna z...
and take it from there.
przeciwko tym zespołom, które tak twardo broniły jak Nowy Jork.
There are just so many new rules here this year.
No, szczególnie Derek Harper. O, to już jest przewinienie.
Instead of a program, you gotta buy
I zaostrzenie tak zwanej niedozwolonej obrony strefowej, odgwizdywania, skrupulatniejsze wyłapywanie obrony strefowej.
Każdy swego. Trzeba pilnować, nie wolno. I w tej chwili jaką mamy informację? Na razie na podglądzie komputer, zdaje się, stara się połączyć się z Europą. Myślę, że cała Europa nie ma jeszcze sygnału. Te państwa, które biorą. Pocieszające było to, że przez moment był napis searching, że poszukuje, ale było również mniej pocieszające, że no signal. Ale oto jest.
O, chyba już jesteśmy
A zatem wszystko jest, proszę Państwa, zgodnie z planem, tak jak miało być. A zatem przenosimy się do Madison Square Garden.
do Madison Square Garden.
Już tam jesteśmy, ale za chwilę wszyscy.
My już tak, teraz i państwo.
Jeszcze gdybyśmy mieli dźwięk, nie wiem, czy jest. Na razie bez dźwięku.
Nie, jeszcze nie dochodzi, na razie
I zdaje się tradycyjny
tradycyjny rytuał, hymn Stanów Zjednoczonych.
wicemistrzowie NBA, nowojorscy Knicksi, praktycznie zespół niezmieniony. To jest zaskoczenie, że Pat Riley nie zdecydował się na jakieś zmiany kadrowe w sezonie, w którym tak wiele roszad we wszystkich zespołach było. Wydaje się, że postanowił raz jeszcze zawierzyć swoim zawodnikom, najlepiej broniącym w NBA. Przypomnijmy, w ubiegłym sezonie 91,5 punktu tylko tracili średnio w meczu. Nie dokonał właściwie żadnych korekt. Z istotniejszych dwie nowe postacie z draftu, Monty Williams i bardzo ciekawy z Floridy młody chłopak Charlie Ward. No ale to jest chyba za mało.
W ostatnich dniach również przeszedł Doug Christie z Los Angeles Lakers, ale z tego co ja wiem, jeszcze nie wystąpił w żadnym spotkaniu.
Tak. No i to jest.
Widocznie musi wpasować się w nowy zespół.
A odszedł Rolando Blackman, który już ostatnio nie występował. No i teraz wydaje się, że będzie to trudny sezon dla nowojorskich Knicksów. Na razie wygrali dwa mecze. Pierwszy w Bostonie 120-107, drugi w Madison Square Garden 117-113.
Przeciwko Lakers.
Orlando, tak, z Lakersami. Orlando wzmocniło się przede wszystkim trzykrotnym mistrzem NBA Grantem. Grant gra znakomicie, zdobywał już po 25 punktów, jak zwykle wiele piłek zbierał. Pierwsze spotkanie przegrane z Kingsami, to zimny prysznic i rewanż Z poczęciem sezonu nie grał praktycznie w żadnych kontrolnych meczach.
Game 7 to the Rockets has left the New York Knicks fighting mad. It was a bitter ending for Shaquille's season as well, as he and the Magic suffered a sweep in their first playoff experience.
No i pierwsze jego gry może nie były tak imponujące, chociaż swoje punkty zdobywał.
And now O'Neal and Ewing are ready to face one another for the 10th time.
Rzucił 25 punktów Lakersom, ale za to Shaquille O'Neal rzeczywiście wyrasta na absolutną gwiazdę na tej pozycji. Zresztą dzisiaj być może zweryfikuje to Patrick Ewing, niemniej jednak rzucił już 46 punktów. No i teraz z Grantem, z Penny Hardawayem tworzą rzeczywiście wspaniałą grupę.
Penny Hardaway, jeśli już mówimy o walce zawodników, o lepsze kontrakty, również opuścił obóz tuż przed sezonem, jak wielu zawodników zresztą, ale w końcu dogadał się z właścicielami klubu i za 70 milionów dolarów podpisał kontrakt, wrócił i już jest.
What better place to hold an opening night than Broadway at Midtown Manhattan? And what better stage than the most famous basketball arena in the land, Madison Square Garden?
I rzeczywiście jego rola już w tej chwili jako rozgrywającego jest niepodważalna w zespole Orlando.
And what two better teams than the Orlando Magic and the New York Knicks, two of the outstanding teams in the NBA.
Przy czym wracając jeszcze do tych pieniędzy, one są szalone i wydaje mi się, że dość długo
Good evening, everybody. I'm Verne Lundquist.